Hania, tak jak Ty powiedziałaś, jesteś dosyć kontrowersyjną postacią, odważną, na pewno tego nikt Ci nie odmówi, i barwną. Trzeba przyznać, że do tego hotelu naprawdę wniosłaś sporo. Ale właśnie takie osoby zwykle spotykają się z taką największą krytyką. No i pytanie, jak ta krytyka na Ciebie wpływa? Czy Ty czytasz w ogóle te komentarze?
Był moment, kiedy właśnie zwracałam uwagę na to, co ludzie piszą, głównie na głównym profilu hotelu na Instagramie.
Mhm.
Tam zaobserwowałam, że są głównie hejterzy. <laughs>
Mhm.
Przejmowałam się, stresowałam, były dni, kiedy leżałam w łóżku i się zastanawiałam, po co w ogóle to zrobiłam. Ale na szczęście moja mama jest też dla mnie bardzo dużym wsparciem i dzwoniła do mnie i mówi: bierz się dziecko, podnoś z tego łóżka, nie ma co płakać, głowa do góry.
Mhm.
I szczerze odobserwowałam profil hotelu, zablokowałam możliwość na Instagramie tych chamskich komentarzy, że Instagram sam tam usuwa i blokuje.
Mhm.
I zaczęło mi się żyć o wiele lepiej. <laughs> Także jak to...
Mhm. Ale czyli pierwsza reakcja to był faktycznie jednak ten płacz.
Tak, ale trwało no jakieś 2 dni.
Mhm.
<laughs> Nie przejmowałam się tym długo, chociaż hejt się nasilał. Były sytuacje, po których naprawdę było go bardzo dużo. Na szczęście w mojej skrzynce w wiadomościach to jest około 5%, kiedy ludzie piszą do mnie jakieś bezczelne komentarze i wiadomości.
Mhm.
A tak to raczej mnie wspierają. Mam bardzo dużo osób, które piszą do mnie, jaka jestem super, że też jestem motywacją, że fajnie, że pokazuję siebie, a nie gryzę się w język ze wszystkim.
Mhm.
Więc na ten moment jest to dla mnie nawet fajne.
Mhm.
<laughs> W sumie, że dziwnie bym się czuła, jakby nie było nagle tego hejtu. Już się na tyle do niego przyzwyczaiłam, chociaż to też jest dziwne i nie powinniśmy na to pozwalać, żeby się przyzwyczaić do hejtu, bo nikt nie ma prawa nas w taki sposób komentować i obrażać, tak?
Mhm. Tak. Obrażać.
Ale się już przyzwyczaiłam i myślę, że gdyby nie on, to też nie byłabym na tym miejscu, na jakim jestem.
Mhm. Ja mam wrażenie, że trochę idąc do takiego programu, trochę trzeba się przygotować na to. Bo nawet najbardziej lubiana osoba, która zawsze w towarzystwie jest podziwiana, szanowana, nie wiem, uznawana i tak dalej, zawsze znajdzie się ktoś, komu się to nie spodoba. I tyle.
Tak, to jest prawda, że każdy z nas ma hejt. I tak naprawdę nieważne, czy jesteśmy osobą publiczną, czy nie, bo może nas ten hejt spotkać i w szkole, i nie wiem, i w pracy, ale myślę, że też jestem osobą, którą spotkał on najbardziej.
Mhm. Mhm.
Miałam go bardzo dużo.
No ale tak jak powiedziałam, w sumie przyzwyczaiłam się, jest już okej.
Mhm. A taki najgorszy komentarz, który przeczytałaś?
Wiesz co, dla mnie najgorszą sytuacją była wiadomość do mojego brata. Mój brat jest, nie będę mówiła wieku, bo ale mój brat jest no dzieckiem jeszcze tak naprawdę.
Mhm. Czyli tak daleko to poszło, że już zaczęli wypisywać do członków twojej rodziny?
Właśnie nie pisali ani do mamy, ani do taty, ani do starszej siostry, gdzie ich oznaczałam pod swoimi zdjęciami, a jednak mojego młodszego brata starałam się tak chronić, nigdzie go nie oznaczałam, nie pokazywałam ani nic, ale doszło do takiego stopnia, że wypisywali do dziecka naprawdę mega przykre rzeczy, których on też nie rozumiał, że dlaczego ktoś w taki sposób traktuje jego i jego siostrę.
Mhm. Chronić. Mhm.